Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Stream, a to jest kolejny odcinek kolejnego sezonu kariery Cheltenham, ponieważ no dzisiaj naprawdę rozpoczynamy sezon istotny, ponieważ zaraz może się okazać, że gramy w Lidze Europy, ale tego jeszcze nie wiem. Wiem, że jedziemy, słuchajcie, promować naszą markę w Stanach Zjednoczonych z naprawdę gigantycznymi firmami, ale wydaje mi się, że jesteśmy na to gotowi. Po poprzednim sezonie trzeba zacząć to monetyzować po prostu, że że tak to się ładnie nam poukładało. Oczywiście zarząd do końca nie jest zadowolony z tego, jak wyglądał poprzedni sezon, jeśli chodzi o rozwój młodzieży, bo tylko to ich interesuje. Zobaczmy więc, jakie są wymagania. Jesteśmy w Lidze Europy, którą mamy wygrać według naszego zarządu. No to proszę Was, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco z nową karierą, bo zaraz nas stąd wywalą na zbitą twarz. No bo nie widzę możliwości, żebyśmy tutaj mieli jakiekolwiek możliwości. Naprawdę, no jakby jest to niemożliwe. To jest po prostu chore. Słuchajcie, ta kariera jest chora. Mamy rozwijać młodzież, przy okazji wygrać Ligę Europy, a przy okazji zarobić 50 tysięcy euro, 50 milionów euro. I jeszcze obniżyć wynagrodzenia o 100 tysięcy tygodniowo. Jak to mam zrobić? Przecież to jest absurdalnie, absolutnie, maksymalnie niemożliwe. Nie wiem. Przejdźmy, słuchajcie, i róbmy swoje. Róbmy swoje, najwyżej nas stąd wywalą. Takie życie w naszej branży, słuchajcie. Dobra, to co mogę zrobić teraz? To co najistotniejsze, czas rozpocząć treningi. Trenować będziemy Stokleya, ponieważ możemy go trenować i ja bardzo chętnie chciałbym go trochę rozwinąć, póki możemy. Ponieważ no, jest to zawodnik naprawdę niezwykle, niezwykle istotny dla naszej drużyny. Zobaczmy, kogo dalej możemy. Stevie G jest piłkarzem, którego możemy rozwijać, więc słuchajcie, też zainwestujemy w niego jeden trening i wydaje mi się, że dwa treningi zainwestujemy cały czas w Collinsa, chociaż ten jakby w tym momencie przestał się trochę rozwijać, więc może Lionetti, który może jeszcze być lepszy, no to skoro może być lepszy, no to niech lepszy będzie. Tak więc no dzieje się, słuchajcie, dzieje się, jeśli chodzi o te treningi, bo tak wysokich overalli dawno tutaj nie mieliśmy, ale chcę porozwijać tych naszych zawodników, żeby dobijali do jak najwyższych poziomów. Zobaczymy, zaraz mecz z Seattle Sounders, więc to jest pierwszy przyczynek do tego, żebyśmy zmienili nasz skład oczywiście na jedenastkę bardziej rezerwową, taką, która będzie przygotowana właśnie na ten turniej przedsezonowy, ale przede wszystkim będzie ona gotowa na puchary w ciągu roku, oczywiście puchary krajowe, no bo niestety nie jesteśmy na wszystko w stanie nałożyć takiego samego priorytetu. To co istotne, zaraz przyjdzie do nas także nowa gwiazda, czyli oczywiście Reiss Nelson, co bardzo mnie cieszy. Koniec wypożyczenia, niestety żegnamy się w takim razie z Sadio Mane. I wydaje mi się, że moglibyśmy zrobić jeszcze jedną rzecz w tym momencie, a mianowicie zobaczmy sobie zawodników, którzy są teraz dostępni na rynku jako wolni piłkarze, bo wydaje mi się, że Sadio Mane przez te wszystkie zawirowania kontraktowe Mógłby na przykład właśnie być zawodnikiem wolnym. Jestem ciekawy tego, jak to się poukładało. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Może też tu będą jakieś młode talenty, aczkolwiek w to wątpię. Patrząc tu na te statystyki, raczej nie wydaje mi się, żebyśmy celowali w kogoś, kto coś tam ogarnia, chociaż może ten, no niech nam go sobie scout prześledzi, nic się nam nie stanie z tego powodu. Dobra, zobaczmy. Ten gościu zapomniał się ubrać, więc tego raczej skreśla jako możliwych zawodników do ściągnięcia. No i tutaj niestety nie ma nikogo ciekawego. Wśród pomocników także nikogo nie widzę. Ciekawy jestem tylko losu Tomasa na samym początku tego sezonu. Bo to jest zawodnik, który naprawdę mnie interesuje, jak on się tutaj, jak wygląda jego przygoda. Tomas, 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 tylko właśnie wszędzie mamy Tomasów. A jak on się nazywał? Conor Thomas? Chyba tak, prawda? Zobaczmy, Conor Thomas, tak jest, 32-latek, zawodnik grający gdzieś sobie w Arabii Saudyjskiej czy gdzieś, no w sumie nic dziwnego, słuchajcie, był elementem tej naszej drużyny długo, troszeczkę tak jak Wes Morgan był znany pewnie, chociaż grał zdecydowanie mniej. No więc ciekawie to wygląda, jeśli chodzi o tego piłkarza. No dobra, słuchajcie, czas przejść do spraw istotnych, czyli do grubego wydawania pieniędzy, no bo niestety ten sezon nas do tego zmusza, że skoro mamy walczyć o te cele, no to potrzebujemy wydać trochę grosza i udamy się zaraz do Dortmundu, żeby porozmawiać z Borussią na temat ściągnięcia jednego z piłkarzy. Jak widzimy, bardzo zarządowi zależy na wykonaniu celu, bo dają nam 3 miliony 700 tysięcy. No żebym nie zemdlał, widząc taką gotówę, naprawdę, nie, no żebym nie stracił przytomności. Tak naprawdę stać nas na stosunkowo niewiele, jeżeli nikogo nie sprzedamy. Ja wiem, że głupio to brzmi, ale jak widzicie, ten budżet wcale nie jest jakiś taki mega okazały. Oczywiście Collinsa ja nie mam zamiaru sprzedawać do Eintrachtu. Inaczej, Collinsa jestem w stanie sprzedać, ale za więcej niż 100 milionów. To jest 21-letni piłkarz mający 85 oceny ogólnej, no to przecież to jest ewenement. Naprawdę, tutaj to jest poziom Mbappé na środku pomocy, więc nie mam zamiaru tego gościa się stąd pozbywać pod żadnym pozorem. Dobra. Poczekajmy, słuchajcie, do tego meczu ze Seattle. Ustawmy sobie skład, który chcielibyśmy zobaczyć na tym spotkaniu. Jak to będzie teraz wyglądało? Weźmy sobie formację...
Tą, czemu nie? I tak, środek obrony. Oczywiście tutaj mamy Basię, który sobie zagra i tego naszego Holendra. Z prawej strony wystąpi sobie Susek. Lewa strona obrony będzie to w tym momencie Stokely z braku laku, ale to nas nie boli, że on tam zagra. W środku pomocy zagra sobie w tym momencie ten nasz holenderski zawodnik. Chciałbym tu zobaczyć Jerwooda. I w tym zestawie wystąpi również Eric Dier, aczkolwiek jak widzicie, Eric Dier trochę zaczyna się sypać i ten wiek doskwiera naszemu Anglikowi, dlatego jest to kolejny powód, dla którego będziemy wydawali pieniądze, no bo zwyczajnie w to miejsce chciałbym jednak kupić kogoś innego i będziemy się rozglądali za środkowym obrońcą, który może grać SPD. To jest nasz cel transferowy. Crow, Crow, Crow. Ty sobie tu zagrasz, proszę bardzo. Cyk. Będziesz fałszywą dziewiątką, więc tak naprawdę gramy ciekawą formacją, bo będziemy grali bez napastnika, bo gramy czymś takim, ale nie jest źle, słuchajcie, nie jest źle. Jedyne co to obrócimy sobie to w ten sposób. No i okej, skład wygląda naprawdę przyzwoicie. Kapitanem tego zestawienia będzie, no niech będzie ten Dyer, bo czemu nie. Oczywiście ławkę rezerwowych także tutaj wymieniamy naprawdę mocno, bo no jakby no to jest oczywiste, że nie chcemy tu ryzykować zdrowiem naszych najważniejszych zawodników. Oni tu się będą pojawiali dopiero jeśli wyraźnie powiedzą, że gra w tym turnieju jest dla nich w jakiś sposób interesująca. Tak więc tak to wygląda, słuchajcie. Lionetti jeszcze przez ten swój... Tak więc tak to wygląda. Lionettiego jeszcze musimy tu dać, bo on mi się ukrył przez tą swoją ocenę ogólną. No i zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Chyba paru juniorów też dam zaraz, znaczy w kolejnym meczu. Chociaż Sandersi są najgorszym rywalem naszym, więc tu chyba zadebiutują juniorzy, tacy juniorzy, juniorzy, z tego powodu, że wydaje mi się, że to nie jest głupi pomysł, bo wtedy zarząd będzie bardziej zadowolony, więc Fagan sobie zagra z tej strony, tu sobie zagra Brin, nasz no, stały zawodnik, i Crow wymieni się na w zasadzie na S, dajmy go na N i tutaj sobie wystąpi w takim razie McNeil. W kolejnym meczu to obrócimy. Więc zostawiamy to tak, żeby zadebiutowali ci juniorzy, bo może to też wpłynie pozytywnie na ocenę zarządu. Zobaczymy. Tak więc Cheltenham kontra Sanders. To spotkanie kończy się wynikiem 3-0. Ja się nie dziwię, bo my wyszliśmy na nich naprawdę bardzo przyzwoitym składem, więc tutaj w ogóle nie ma co się dziwić. Dalej zobaczmy jeszcze tylko jedną rzecz, a mianowicie, to jest dla mnie istotne, centrala składu, numery zawodników, no bo tutaj chciałbym, żeby Reiss Nelson zamiast siódemki miał, znaczy zamiast czternastki miał siódemkę, ponieważ ona jest wolna i super, z siódemką moim zdaniem będzie prezentował się dużo lepiej. No a my, słuchajcie, jeszcze raz przechodzimy do tej centrali, ale teraz po to, żeby rozpocząć falę wypożyczeń, no bo teraz ci młodzi wszyscy pójdą właśnie na wypożyczenia. Ci, których będą chciały inne kluby, no to zostaną zwyczajnie wypożyczani i tyle. No nie ma innej opcji, no nie będą zostawali u nas na stałe. Right, usuń z listy wypożyczeń, Allen, dodaj do listy wypożyczeń, Ward, dodaj do listy wypożyczeń, Rory from Scotland, z tobą pożegnamy się już na dobre, McNeil, dodaj do listy wypożyczeń, Dillon, dodaj do listy wypożyczeń, też do listy wypożyczeń i to jest koniec, bo tutaj więcej juniorów nie ma. Lapenek oczywiście zostaje. Zobaczmy przy okazji kontrakty tych zawodników, bo paru tutaj było dosyć smutnych, na przykład ostatnimi czasy Tanganga był smutny, a to jest piłkarz, którym możemy spokojnie przedłużyć kontrakt na odrobinę dłużej. Co prawda źle to wpłynie na zarząd, no ale no to już nie jest nasz problem. 60 tysięcy będzie zarabiał, to i tak są małe pieniądze. Mason Greenwood tak samo zarabia bardzo mało i fajnie by było go utrzymać u nas jednak, więc dajmy chłopakowi podwyżkę 83 tysiące. Czy komuś jeszcze dajemy? Wilson na razie tutaj zostanie na tej pensji. A ty jaki masz ten? Kontrakt cię nie satysfakcjonuje. No nie dziwię się. Nie dziwię się, że kontrakt cię nie satysfakcjonuje, więc Stevie G tak samo musi dostać wyższy kontrakt i dostaje wyższy kontrakt. Czy komuś jeszcze kontrakt nie odpowiada? Brin, ale ty raczej odejdziesz od nas na wypożyczenie znowuż na... Albo w sumie na razie nie, na razie nie odejdziesz, więc możemy chyba zlecić ci przedłużenie, bo ty pewnie zarabiasz jakieś tam psie pieniądze, więc zróbmy to w ten sposób. 37 tysięcy jest ok. Dalej Nelson zostaje, ty tam nas nie interesujesz. Czy ktoś jeszcze jest niezadowolony? Lionetti jest niezadowolony z kontraktu, zobaczmy. No przedłużymy z nim kontrakt, bo to na pewno zwiększy jego wartość, ale czy on z nami zostanie na dłużej? Tego nie wiem. Dobra, tak więc kontrakty poprzedłużane, to jeszcze bardziej wkurzy zarząd. Ale słuchajcie, no nie możemy patrzeć też na te wymagania naszych włodarzy z tego powodu, że one są tak absurdalne, że wtedy byśmy zostali cały czas w tej najniższej lidze, a tak jesteśmy w Lidze Europy, słuchajcie, więc to jest naprawdę niewiarygodny postęp, jakiego dokonaliśmy. Teraz gramy z Atletico. Poprawimy sobie tutaj jeszcze skład względem tego, co wystąpiło w poprzednim meczu. I tutaj zobaczymy Crowa jako tego cofniętego bardzo zawodnika, jako SPO. Zostanie Brin oczywiście, ale zobaczymy tutaj także Lionettiego, nie przepraszam, Lionettiego, Martinelliego, bo chcę go wprowadzić. Zobaczymy także z lewej strony Suska, na jego trochę nienaturalnej pozycji, ale niech sobie tam zagra, a Sessegnon wskoczy tu. Więc jak widzicie, troszeczkę porotujemy, wprowadzamy powoli tych ważniejszych zawodników.
No bo to jest dla nas istotne w tym momencie, żeby oni też byli po prostu trochę szczęśliwsi. No i musimy też tutaj... Cieszę się, że się zgadzamy. Z każdym, słuchajcie, chcemy być w dobrych relacjach tutaj. Nie mam zamiaru chłopakom gadać jakiś głupot. Są młodzi, warto być dla nich miłymi, żeby w przyszłości ewentualnie można by z nimi mieć dobry kontakt i tyle, żeby nas dobrze wspominali. Okej, jesteśmy gotowi, słuchajcie, na mecz z Atletico. Na razie mało tych ruchów ofensywnych transferowych wykonuję, ale to jest ten moment, w którym musimy po prostu troszeczkę czekać i pozwolić tej wodzie przepłynąć. Brin strzela, no i to cieszy, niewątpliwie, bo fajnie, że młody wpisuje się znowuż na listę strzelców i daje nam możliwość wyjścia z grupy, co także powinno poprawić naszą sytuację w oczach zarządu. Hanower za to proponuje bardzo duże pieniądze za Tuanzebe. Ja zlecę przedłużenie, znaczy zlecę te rozmowy i zobaczymy. Nie mówię, że go sprzedam, ale zobaczymy. A zobaczcie, że to jest kolejny klub z ligi niemieckiej, który proponuje naprawdę duże pieniądze za naszego piłkarza. No ale a propos dużych pieniędzy, no to czas ruszać też, czas ruszać po prawego obrońcę. Ponieważ ja chcę mieć u siebie Reece'a Jamesa, 26 lat, 86 oceny ogólnej. No będzie to znaczące poprawienie względem tego, co mamy, czyli Sesseniona, którego będzie trzeba sprzedać. No jego historia jest burzliwa w naszym klubie, ale no niestety musimy go sprzedać, bo Stokely jest w stanie zabezpieczyć nam dwie pozycje. Nie jest w stanie zrobić tego dla nas Sessegnon. Co prawda on jest w stanie zabezpieczyć nam środek obrony. I gdyby go potraktować jako środkowego obrońcę, to też jest myśl. I wtedy pożegnać Dyera. I ściągnąć jeszcze jednego środkowego obrońcę wysokiej klasy. No zobaczymy. Jak na razie trzeba porozmawiać. 40 milionów to jest moja propozycja. 62 700. Oj, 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 tu mówimy o naprawdę poważnych pieniądzach. Ale myślę, że samemu zainteresowanemu powrót do Anglii też mógłby się w miarę podobać, więc tutaj naprawdę wydaje mi się, że celujemy w naprawdę dobry punkt. Aczkolwiek Borussia negocjuje naprawdę bardzo mocno. No, podbijamy tutaj stawkę znacząco, ale 62 milionów to ja za niego nie dam. Okej, wrócą do nas z takimi samymi pieniędzmi. Mamy jeszcze bardzo dużo czasu na te negocjacje, więc ja podchodzę do tego wszystkiego z otwartą głową i z dużym spokojem. To jest bardzo ciekawy piłkarz, bo może grać na napadzie. I nie będę ukrywał, że to jest coś, co mnie odrobinę interesuje, bo napastnik rezerwowy mógłby nam się przydać. Jest też tutaj także Virgil van Dijk. I to jest transfer, którego nie wykluczam, słuchajcie. To jest transfer, którego nie wykluczam. Zdobywca Ligi Mistrzów. W tej karierze na pewno mistrz Anglii.
To byłby transfer, który byłby dla nas naprawdę znakomity. Ja wiem, że on by się zaczął sypać, ale na ten sezon, jako taki dodatkowy zawodnik, przy tych cały czas całkiem młodych środkowych obrońcach naszych, to by nie było złe rozwiązanie, więc jeżeli kupię Reece'a Jamesa, zobaczymy, zobaczymy. Ale Virgil van Dijk jest piłkarzem, który w jakiś stopniu mnie interesuje. Zobaczmy, co jest tutaj. Mamy wypożyczenie na rok do Reading, to jest bardzo dobra propozycja. Jeżeli ty się, gościu, na to nie zgodzisz, no to jesteś absolutnym lamusem, bo to jest fantastyczna propozycja. 53 miliony. To jest ciekawe, to jest ciekawa opcja. Mocno zeszli ze swojej ceny. Ja to zaakceptuję. Reece James może grać także SPD. Akceptujemy to i rozmawiamy z samym zawodnikiem. No gigantyczny transfer. Nie wiem, czy to może nawet nie być nasz rekord transferowy. Tak mi się coś wydaje. Ale wydaje mi się także, że Anglik jest warty tych pieniędzy, że to jest ktoś, kogo naprawdę tutaj potrzebujemy. 115 tysięcy zarabia obecnie. Będzie oczywiście kluczowym piłkarzem, ale chciałbym, żeby zszedł odrobinę ze swojej pensji. Zobaczymy, czy się na to zgodzi. 5 lat oczywiście, bo cały czas to jest dosyć młody piłkarz, słuchajcie. On jest dopiero przed swoim prime'em. Nie będzie klauzuli odstępnego. Negocjacje zaczynają się bardzo pozytywnie. Spoko. Spoko, to jest bardzo dobra oferta, to jest bardzo dobry deal, zgadzamy się na to, więc pozyskujemy naprawdę genialnego zawodnika. Reece James zajmie miejsce na prawej stronie defensywy w naszym zespole i to jest znakomite wzmocnienie. No, myślę, że zaniepokojony całą tą sytuacją może być odrobinę Sessegnon. No i się nie dziwię, bo no, będzie gdzieś trzeba ciąć, ale tak naprawdę zaniepokojony powinien być Dyer, bo to jest piłkarz, który obecnie znajdzie się na wylocie. I to jest piłkarz, którym będziemy się żegnali w tej chwili, bo nam to najbardziej pasuje, bo słuchajcie, mamy dwóch lewych obrońców, czyli Luisa i Stokleya, bo Stokleya traktuję jako lewego obrońcę. Nie no, pożegnamy się, słuchajcie, w takim razie z Dyerem na pewno. I wydaje mi się, że z tym Sessegnonem też. I ściągniemy Virgila van Dijk'a jako taki dodatek. Wydaje mi się, że powinniśmy to zrobić. No Steven, sorry, sorry, no ta historia nie wygląda tak, jakbyśmy sobie tego wszyscy trochę życzyli, ale no wydaje mi się, że to jest naturalny kierunek, w którym odrobinę powinniśmy się teraz kierować. Kierunek, w którym powinniśmy się kierować. Wiem, że masło maślane, ale trochę nie wiem, co z tym wszystkim zrobić. No bo to jest dużo takich ważnych wyborów. Napastnika w sumie nie potrzebuję, no przecież Martinelli jest teraz naszym rezerwowym napadziorem. Tak naprawdę, bo tutaj głównie w tym kierunku powinniśmy na niego patrzeć w ten sposób. No nic, słuchajcie, mamy kolejny mecz, gramy z Toronto. Fajnie, gdyby udało nam się wygrać, bo mimo że to jest turniej przedsezonowy, to spoko, gdybyśmy tutaj naprawdę wyszli z grupy chociażby, tak też się dzieje. Więc udowadniamy siłę na początku tego sezonu i przede wszystkim cieszy mnie to, bo tutaj gramy naprawdę rezerwowymi zawodnikami. Trenerze, muszę powiedzieć, sprawdzam tylko możliwości, Erik, sprawdzam tylko możliwości, taka jest prawda. Dostępne raporty o juniorach. Zobaczmy, czy będzie tutaj jakaś gwiazda, którą chcielibyśmy podpisać. No na pewno ci panowie do nich nie należą i to tak ewidentnie. Dostępny raport o juniorach znów i no tutaj tak samo, oj, trochę tam wziąłem jednego gościa przez przypadek, no ale takie życie. No tutaj niestety nie mówimy o piłkarzach, którzy mają jakąkolwiek przyszłość przed sobą, więc nas to nie interesuje. Oczywiście Lionetti przypomina o treningach. To jest piłkarz, którego jestem gotów się pozbyć, tak szczerze. Jeżeli przyjdzie do nas jakiś zespół taki naprawdę, naprawdę poważny, typu Piemonte Calcio, Real Madryt z dużymi pieniędzmi, to 100 milionów jego u nas nie ma. Tuanzebe, ojeju. Ojeju. No tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem, bo to jest bardzo dobra oferta. Tylko czy my jesteśmy w stanie za... O, jak ty się nie rozwinąłeś, chłopaku? Czy my jesteśmy w stanie lukę po Tuanzebe zasypać w tym momencie? To jest pytanie teraz istotne. Bo to jest cały czas całkiem młody obrońca. I teraz musimy zadać sobie pytanie, czy my jesteśmy w stanie w tym momencie znaleźć kogoś, kto będzie w stanie nam tego Tuanzebe zastąpić. Jest tutaj Ibrahima Konate, lepszy niż Anglik, ale też nie ukrywajmy, kusi mnie w nim to, że jest Anglikiem, znaczy w Tuanzebe. Nathan Ake też się nie rozwinął jakoś fenomenalnie. No teraz przyznam szczerze, że troszeczkę zostałem zbity z tropu, bo no nie spodziewałem się tego, że to tak wyjdzie. No Joe Gomez był dla mnie naturalnym kolejnym krokiem i kierunkiem, w którym chciałem się udać. No moglibyśmy Fikayo Tomoriego ściągnąć do nas oczywiście, ale to jest krok wstecz jednak. To nie jest upgrade, to nie jest... No to nie jest to, do czego chcemy dążyć w tym sezonie. I wydaje mi się, że sprzedamy. Wydaje mi się, że nie sprzedamy, przepraszam. Wydaje mi się, że nie sprzedamy. Bo nie widzę tutaj opcji, która by nas mogła interesować w tym momencie i wydaje mi się, że nie sprzedamy. Ja mówiłem, że ja nie wiem, czy chcę go sprzedać, czy nie chcę go sprzedać. Zobaczcie, no gościu jest oceniony naprawdę wysoko, 84. Byśmy mieli wtedy dwóch piłkarzy ocenionych na 8-4, bo byłby to Tanganga i Tuanzebe. Jako ten trzeci byłby Virgil van Dijk, bo to jest mój plan. Więc nie chcemy go sprzedawać. Nie chcemy go sprzedawać. Jeżeli będę chciał go sprzedać, to po prostu go wystawię. Jeżeli będę chciał go sprzedać, to go wystawię. W tym momencie nie wydaje mi się, że jesteśmy zespołem, który powinien to zrobić. Po prostu. Jakby mam wrażenie, że to by był zły ruch, naprawdę. Więc weźmy sobie w takim razie, odrzućmy tą ofertę, bardzo wysoką, naprawdę bardzo dobrą. Chociaż wiecie co, to jest jego podwójna ponadwartość. Czy ja naprawdę nie znajdę innego środkowego obrońcy? Tego Tomoriego wyciągnę za 3 dyszki. A ja muszę myśleć o tym robieniu zysków. Tego Tomoriego wyciągnę za 3 dyszki.
Spróbujmy jeszcze trochę podoić. Jeżeli wydoimy ich nad 70, to go sprzedam, bo to wtedy jest absurd, nie? Jeżeli wydoimy ich nad 70, to ja go sprzedam. To jest naprawdę ciekawe, że im tak zależy na tym. Słuchajcie, 75 dam. Zobaczymy, co odpowiedzą. Jak sobie pójdą stąd, nie ma problemu. Ja nic nie tracę na tym. Ale czemu oni w ogóle tego Tuanzebe tak chcą? Zobaczmy. Te negocjacje mogą się nie udać. Okej, okej. I doda... Dobra. Okej, spokojnie, nie ma problemu. Nie ma problemu, bo jakby są pozycje, na których ja nie chcę za bardzo już eksperyment, jakby mamy na nie taki długodystansowy plan. I musimy tutaj dostać coś, co mnie naprawdę bardzo by, wiecie, ruszyło. I nie ukrywam, że po prostu taka sytuacja nie jest do końca dla mnie teraz korzystna i wygodna, bo chcę mieć tych Anglików i mamy chyba najmocniejszą angielską obronę, jakby patrząc wiekowo, bo moglibyśmy mieć oczywiście dużo starszych zawodników, ale ci goście naprawdę stanowią przyszłości, więc no sami rozumiecie. Przegrywamy z Realem Madryt, ale ten Real był naprawdę mocny, ten Real był naprawdę gotowy na to, żeby nas tutaj ograć, więc też nie jest to jakoś strasznie dla nas, nie jest to jakoś straszna sytuacja dla nas. Więc jestem zadowolony, a my dostajemy ofertę za Dyera z Lipska oczywiście, no bo skąd indziej niż z Niemiec. Niech nam troszkę dadzą więcej, tutaj nie chcemy wychodzić tak wysoko, ale chciałbym go sprzedać za około 20 milionów, więc to byłby dla nas jeszcze dodatkowy zysk, biorąc pod uwagę to, że my tego gościa mamy za darmo. Więc go sprzedamy za 20, za około 30 mam wrażenie kupimy Virgila van Dijk'a. Bardzo ważny element tego zespołu. Uważam, że Virgil van Dijk może być naprawdę przepustką do tego, żebyśmy byli w tym zespole, w tym sezonie zespołem jeszcze lepszym, po prostu ten jego charakter, jakby te jego doświadczenie, to może być to, co nam pomoże w tym sezonie naprawdę w niebagatelny sposób. Tak więc słuchajcie, czekamy na realizację deala z Dyerem, bo wydaje mi się, że w tym momencie to powinno przejść. I mamy ofertę transferu za Wilsona z Newcastle, ale nie ma w tym momencie na rynku bramkarza, którego ja bym chciał. Ja chciałem Jordana Pickforda, Jordana Pickforda nie uda nam się ściągnąć, a zobaczcie, że on jeszcze jest lepszy, ma 83 oceny ogólnej. Naprawdę uważam, że in Wilson we trust, to jest nasz bramkarz, wychowanek. Ja lubię takie historie, lubię tego zawodnika i nie chcę się go pozbywać na razie. Fajnie, że nam się Lionetti tam rozwija jeszcze W pewnych rejonach. To jest naprawdę imponujące, że może być jeszcze lepszym napastnikiem. A my zobaczmy, co się tutaj dzieje. Dyer, dogadałem sprzedaż, czyli Dyer odejdzie do Lipska, super, fajna kwota, 22 miliony 400. A my odezwijmy się tylko do Tottenhamu, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądała historia z Virgilem van Dijkiem. Czy jesteśmy w stanie go kupić za tyle, co Dyera? Jestem naprawdę ciekawy. I słuchajcie, ja wiem, że to jest transfer, który się trochę nie spina o tyle, że Virgil będzie coraz gorszy. Zdaję sobie z tego sprawę. Ale ja go chcę. I chyba sami rozumiecie, że taki zawodnik naprawdę jest u nas przydatny. I trójka takich obrońców, jaką będziemy teraz mieli, wow, to wygląda naprawdę imponująco. Zaoferuj kwotę za piłkarza 23 miliony, czyli za 22, czyli mniej więcej tyle, ile dostaliśmy za Dyera. 34. Oczywiście Mauricio Pochettino. <laughs> Jak tam się pracuje w Tottenhamie, Mauricio? 24. Spokojnie pnijmy się do góry. 34. Jednak wszystko się zmienia, ale Tottenham się nie zmienia. 25, ale od ewentualnego kolejnego transferu macie 1/4. Co wy na to? Atrakcyjna oferta. Okej, dobrze. Muszą do nas z tym wrócić. Więc słuchajcie, no Virgil van Dijk to jest ktoś, kogo bardzo chcemy w naszym zespole. Uważam, że no to jest naprawdę znakomite wzmocnienie. No bo zobaczcie na to, to jest podstawowa obrona. Jeszcze Virgil, który może wchodzić w co drugim meczu, żeby sobie odpoczywał. Brzmi to naprawdę nieźle. Więc tutaj możemy do tego podejść z dużym optymizmem, bo tego transferu dokonamy na pewno, bo to jest ktoś, kogo potrzebujemy. Zresztą tu Reece James i zobaczcie, to wszystko jest brytyjskie. Jeden będzie Holender na ławce, ale tu Anglia, Szkocja, tak naprawdę tutaj mamy kogo, nie pamiętam skąd on jest, ale zobaczcie, że to wszystko jest utrzymane w takim fajnym brytyjskim stylu, to mnie cieszy i tak też dlatego chciałem, żeby pozostało, jeśli chodzi o Tuanzebe. Nie wykluczam oczywiście transferów zawodników z innych krajów, no ale ważny jest taki ogólny sznyt, ogólny taki core, wokół którego to jest zbudowane. A czy Van Dijk do nas przejdzie, dowiecie się już jutro o godzinie 6 rano. Tymczasem bardzo Wam dziękuję. To był Koza, kanał Koza Stream. Na razie, piona!